Tylko na kanale Serca Pisane. Tam, gdzie wstaje słońce. Poruszająca historia Majki, śmiertelnie chorej dziewczyny i Jakuba, nauczyciela w szkole średniej. Te ostatnie wakacje Maja chce przeżyć wyjątkowo i spełnić wszystkie swoje marzenia. Czy z pomocą Jakuba osiągnie cel? Czy uda się oszukać los?
Odcinek dziewiętnasty. Rozmowa z Zosią była trudna dla obu stron, choć rzuca światło na aktualny stan Majki. Kuba się przejmuje, a Paulina dokłada mu stresów. Był początek sierpnia, a pogoda nadal się utrzymywała. Razem z ciocią przygotowałem wszystko w ogrodzie i miejsca do odpoczynku i poczęstunek. Kuba? Zosia zagadnęła mnie, kiedy ustawialiśmy leżaki pod drzewami w cieniu. Tak, ciociu? Podeszła do mnie i spojrzała w oczy z niepokojem. Jak Maja? Chciałem odpowiedzieć, że dobrze, ale właściwsze było bez zmian. No wiesz, spojrzałem w ziemię i znów na twarz bliskiej mi osoby. Widzisz to, prawda? Spytała cicho, a we mnie zacisnął się żołądek. Widzę, ciociu. Na moment zamilkła. Czy możemy coś jeszcze zrobić? Była bardzo smutna. Nie wiem. Może pojechać do lekarza? Nowe leki? Ona musi wyrazić na to zgodę. Rozmawiała dziś ze mną. Tak? Skupiłem się podwójnie na rozmówczyni. Pytała mnie o ciążę, jak to jest i o karmienie piersią, a potem... Zosi zadrżał głos. Tak, ciociu? Ująłem jej dłoń. Powiedziała, że to się zbliża. Poczułem coś jakby lód skuwający mój przełyk. Miałem problem z przełknięciem śliny, a serce biło mi mocno. Do tej pory sam przed sobą udawałem, że nie jest tak źle, ale... Majka wymagała coraz większej pomocy. Choćby te przygotowania. Normalnie to by mnie odgoniła i sama pomagała cioci. Odepchnąłem złe myśli i zawróciłem do domu. Kawa stygła. Cieplutka? Stanąłem w drzwiach jej pokoju. Tak? Wszystko gotowe. Chodź, zabiorę cię. Zbliżyłem się do łóżka. Wcześniej zaprzeczałaby, że przecież może sama. Wyciągnęła ramiona i objęła mnie za szyję. Kiedy ją uniosłem, pocałowała mnie. Majuś, oddałem pocałunek. Kocham cię, powiedziała, patrząc mi w oczy. Wiem, ja ciebie też. Uśmiechnąłem się dzielnie, a przynajmniej miałem nadzieję, że tak wyszło.
Uwaga, nadchodzimy. Niebawem wyszedłem zza rogu budynku. Posadziłem Majkę na leżaku i podałem herbatę. Ciocia usiadła u szczytu stołu, a ja po drugiej stronie. Piękna pogoda, powiedziała Maja. Co jutro będzie na obiad? A na co masz ochotę? Spytała od razu ciocia. Kuba? Maja konsultowała się ze mną. Zrazy? Czemu nie? Ciociu, dasz radę? Oczywiście, mięso tylko rozmrożę. Powiedz, co z tą stokrotką? Znalazła się? Zagaiła Zosia. Teraz musiałem przekazać już mniej oględną wersję wydarzeń. Jakiś czas potem ciocia nas opuściła. Kuba? Tak, kochanie? Ująłem jej dłoń przez stół. Czy mógłbyś... Westchnęła. No co tam? Może przyniósłbyś głośnik? Oczywiście. Ucieszyłem się, że Majce humor dopisuje. Kiedy wróciłem, poprosiła o Elvisa. Taki staroć ci się spodobał? Droczyłem się z nią. Zatańczymy? Znów mnie zaskoczyła. Wstałem, podałem jej ręce i podniosła się z miejsca. Proszę panią do tańca. Ucałowałem kostki jej palców, na co się roześmiała. Poruszaliśmy się wolno, do taktu, a Majka z zamkniętymi oczami opierała skroń o moje ramię. Cierpiałem. W tej jednej chwili uświadomiłem sobie, że może to ostatnie razy. Nie potrafiłem rozgonić tych myśli. Piosenka się skończyła, a my staliśmy bez ruchu. Co jutro porobimy? Odezwała się nagle, wyrywając mnie z ponurych myśli. Chciałabyś na plażę? A może na wysepkę? Tak określaliśmy pagórek u zbiegu pól. Byliśmy tam na pierwszym spacerze. Nie chciałbym ciągnąć cię do miasta. To trochę męczące, urwałem. Majka. Bał się. Widziałam to w jego oczach. Przełknęłam ślinę i postarałam się o głębszy oddech. Musiałam się trzymać dla niego. Może plaża? Dobrze, jeśli masz tylko chęć. Widziałam w szołerku z wężami parasol, taki kolorowy. Weźmiemy go, dobrze? Jasne. Uśmiechał się ustami, ale nie oczami. Kuba, to jesteśmy umówieni. Postarałam się o pewność w głosie. Tak, cieplutka. Ale na zrazy wrócimy, co? Puścił mi oko. Bardzo mnie to ucieszyło. Tak, a teraz chodźmy już do domu, dobrze? No pewnie, wieczór nas tu zastanie, powiedział i znów niepokój przemknął przez jego twarz. Pod ramię wychodziliśmy z ogrodu. Na zakręcie musiałam przystanąć. Maja? Zaglądał mi w twarz.
Pomachałam mu ręką, żeby o nic nie pytał. Duszność już mnie opuszczała, ale serce nadal szalało. Nagły zawrót głowy rzucił mnie w stronę Kuby. Podtrzymał mnie zdecydowanym chwytem. Maju, może usiądziemy? Nie, nie, już mija, szepnęłam, ocierając pot z czoła. Nagle pokazały się na nim mokre krople. Do domu. Nie pytając, wziął mnie na ręce i zaniósł na górę. Kuba, śpij ze mną, powiedziałam, gdy posadził mnie na łóżku. Twoje wejdzie koło mojego, nie chcę sama. Przy ostatnim słowie broda mi zadrżała i zaraz przypadł do moich kolan. Dobrze, co tylko zechcesz. Pocałował mnie delikatnie. Poproś ciocię, dobrze? Szybko zszedł na dół i wrócił z Zosią u boku. Tak, Majeczko? Ciociu? Wzięłam wdech dla odwagi. Kuba, ja... będziemy spać razem. Poprosiłam, żeby zastawił nasze łóżka. Rozumiem. Nic się nie martw, kochana. Mi to nie przeszkadza. Najważniejsze, żebyś ty czuła się dobrze. Pójdę po dodatkowy koc na łączenie. Bardzo dziękuję. Byłam szczerze wdzięczna. Już nie będę trzęsła się z nerwów nocami. Przytulę się do niego. Musi być dobrze. Musi. Pierwsza wspólna noc była trochę dziwna. Nigdy nie miałam go tyle czasu dla siebie. Bardzo ucieszyła mnie ta zmiana. Całą noc leżałam wtulona w niego, a czasami on przylegał do moich pleców. Żałowałam, że wcześniej nie zdecydowałam się na to posunięcie. Było o niebo łatwiej. Czułam się bezpieczna. Od czasu do czasu dręczyła mnie myśl, że zasłabnę w trakcie snu i nikt tego nie zauważy. Już nie musiałam. Kuba cały czas był przy mnie. Cieszyłam się jego dotykiem, zapachem i troskliwymi gestami. Obudziłam się kilka minut temu i rozmyślałam o dzisiejszym dniu. Czy wszystko się uda? Musiałam sprawdzić. Usiadłam powoli na łóżku. Już była różnica w porównaniu do dnia zeszłego. Nie pojawiły się zawroty głowy. Za oknem słońce zaczynało swoją codzienną wędrówkę i nie było jeszcze tak gorąco. Majka? Odezwał się zaspany Kuba, bo poczuł, że próbuje wyjść z łóżka. Wszystko dobrze, idę do łazienki. Pomóc ci? Zobaczymy, jak wstanę. Już mnie asekurował. Stanęłam na nogi i odetchnęłam głęboko. Czułam się zaskakująco dobrze. Mogę sama, powiedziałam i wyszłam na korytarz. Miałam przeczucie, że to będzie dobry dzień.
Kuba. Nie mogłem się nadziwić. Zupełnie jakby były dwie Majki, ta z wczoraj i ta z dziś. Wydawało się, że nic jej nie jest. Zjadła śniadanie, spakowała się, żartowała ze mną w drodze nad jezioro. Specjalnie nie zwlekaliśmy z wyjazdem, żeby upał tak mocno się nie rozkręcił. Wziąłem również parasol, o którym wspominała. Powoli, moja pani! Zawołałem, bo szybkim krokiem szła do plaży. A co, nie nadążasz? Uniosła brew. Przyspieszyłem z całym ekwipunkiem i zaraz ucałowałem to zadziorne lico. Wzięła ode mnie koc, po czym pomogła wszystko rozłożyć. Umocowałem parasol nad nami i wkrótce wyciągnęliśmy się na miękkim materiale. Miło, powiedziała po chwili. Miło to na ciebie patrzeć, powiedziałem zadowolony. Leżeliśmy obok siebie, ale nagle Majka przysunęła się do mnie, przerzuciła swoją nogę przez moje biodro i usiadła mi na brzuchu. Pani w kondycji, widzę, mruknąłem, unosząc się na łokciach. Nie odezwała się. Nie musiała. Jej mina, wyraz oczu starczyły mi za wszystko. W jednej chwili zaschło mi w ustach. Kuba, szepnęła, oblizując dolną wargę. Objąłem ją w pasie i z pasją wpiłem się w usta. Mogłem sobie pozwolić, byliśmy całkiem sami. Oddawała gesty z zaangażowaniem właściwym sobie. Nasze dłonie, usta doprowadzała mnie do szaleństwa. Kuba, teraz! Chcę teraz! Wyrzuciła z siebie w emocjach, wbijając mi palce w ramiona. Ja też! Wysapałem, nie odrywając oczu od jej pełnego biustu w dzierganym staniku. Na chwilę posadziłem Majkę na koc i sięgnąłem po nasze ręczniki. Związałem je za końce i narzuciłem na jedną stronę parasola, tworząc tym kotarę oddzielającą nas od dalszej części plaży. Mój budowniczy, uśmiechnęła się Majka i kiedy chciałem położyć się przy niej, posadziła mnie na kocu, a sama wstała. Maja, uśmiechnąłem się rozpalony, bo zaczęła się powoli rozbierać. Rozwiązała węzeł na szyi i przód stroju opadł do pasa. Uklękła przede mną i kolejno rozwiązała kokardki na biodrach. Zachichotała, widząc moje rozchylone lekko usta. Była cudownie podniecająca. Założyła włosy za ucho i zginając palec wskazujący, przywołała mnie do siebie. Pływałeś kiedyś nago w jeziorze? Szeptała mi do ucha, a ja tymczasem wodziłem dłońmi po jej ciele. Apetyczne krągłości z przodu ciągnęły mnie jak magnes. Sprawa posuwała się powoli, do momentu, w którym nasze usta się spotkały. Moją panią nie interesował ani czas, ani miejsce. Chciała, więc brała.
Objęłam je za szyję i przetoczyliśmy się po kocu. Czułem jej biust przyciśnięty do mojego torsu, a usta pożerały się nawzajem. Jej dłonie pieściły śmiało moje najczulsze miejsce i jednocześnie ssała płatek mojego ucha. Dreszcz przebiegał po mojej skórze. Była niesamowita. Chwyciłem jej nadgarstki i uniosłem wysoko nad głowę. Kuba, sapnęła mi w usta. Ja już byłem zajęty jej cudownymi, zaróżowionymi półkulami. Wzdychała cicho. Spojrzeliśmy sobie w oczy i nagle nasze ciała zderzające się ze sobą, szybkie połączenie i oddech jeden w drugi. Maja. Ledwo mogłem mówić pod wpływem całego wysiłku. Jeszcze, sapnęła mi do ucha i lekko zmieniłem nasze położenie. Krzyknęła krótko, oplatając mnie rękami za szyję. Zamarła na moment i w końcu zadrżała. Och. Chwilę potem to przede mną otwarły się bramy niebios i zziajany oparłem czoło o obojczyk mojej ukochanej. Jesteś niemożliwa. Uśmiechałem się bez przerwy. Majka. To było wspaniałe przeżycie. Jego dłonie i usta po raz kolejny zdziałały cuda. Ogromną satysfakcję czerpałam z naszego spełnienia. Niesamowicie zrelaksowana odchyliłam głowę do tyłu i zanim zaczęłam się zbierać, musiałam spojrzeć mu w oczy. Kuba, żyjesz? Trąciłam go nosem w podbródek. Nie, ale to też dobrze. Zaśmiał się i wreszcie nasze spojrzenia się spotkały. Udało się. Strach w jego oczach zniknął. Ogarnęliśmy siebie i otoczenie i zalegliśmy na kocu. Jesteś cudowna, usłyszałam rozanielony głos kamyka. Ty też, kochanie, ty też. Leżałam wtulona w niego i próbowałam przyjść do siebie. Uspokoił mi się wreszcie oddech i tętno. Zrobiłam się senna, ale on też. Zachichotałam, bo sprawiał wrażenie, jakby już spał. Nie śmiej się, muszę się zregenerować po takiej akcji. Mruknął, po czym sięgnął ręką brzegu ręczników i ciągnąc je do siebie okrył nas. Kiedy się ocknęliśmy, trzeba się było zbierać na obiad. I tyle z jeziora. Zaśmiałam się w duchu. Grobla wielka. Waldek chodził po domu zły jak osa. Na początku myślał, że to jakiś wybryk i młoda się pokaże. Ale nic. Minął ponad miesiąc, a jej jak nie było, tak nie ma. Nie trzeba zbytnio dodawać, że sobie nie radził. Z niczym. Dom wyglądał potwornie, jedzenia nie było. Ja ją załatwię, mówił trzęsąc pięścią. Już ja znajdę sposób, a ten przybłęda? Moment, moment. Mężczyzna usiadł przy stole i zaczął intensywnie myśleć. Miał wrażenie, że gdzieś już tego faceta widział. Kto to jest? Gdzie to było? Coś zaczęło mu świtać. To było dawno, jak przez mgłę. Naraz chwycił telefon i wszedł do przeglądarki. Internet miał tylko dlatego, że był w pakiecie z kablówką. Siłą rzeczy musiał opłacać rachunki.
Mam cię, gagatku, zawołał z triumfem, aż się oblizał. Twarz pomagiera Mai była dobrze widoczna na zdjęciu ciała pedagogicznego ze szkoły dziewczyny. Teraz sobie inaczej porozmawiamy, zaśmiał się złowróżebnie Waldek i wybiegł z domu, trzaskając drzwiami. Już po drodze ułożył sobie plan, jak zaszantażować pana nauczyciela. Wcale nie chciał Mai z powrotem. Jak chce takie byle co, to jego sprawa. Dla Waldka miała być nieustannie płynąca kasa. Zamilczenie. Koniec odcinka dziewiętnastego. W grobli nie tylko Waldek uruchamia swoją działalność. Kuba będzie miał zadziwiającego gościa. To wszystko razem doprowadzi do fatalnego rozwoju wydarzeń. Kuba, trzymaj się.